Niemagister Zarzycki z terenów nad Czarną w Staszowie. Jestem teraz na kolejnym tutaj moście, który tutaj jest na tych terenach, na, nad kanałem takim. I proszę Państwa, znowu pewien film mi przychodzi do głowy. Yy, oglądałem taki świetny film wojenny O jeden most za daleko. Yy, tutaj może nie jestem o jeden most za daleko, ale pokażę Państwu, że ten most ma o jedną barierkę za mało. Yy, niech Państwo popatrzą, z tej strony, o chyba Państwo będą widzieć, tak, że barierka, no yy, kiepska może, bo kiepska, ale jest. Natomiast pokażę Państwu, że z tej, z tej drugiej strony yy, barierki akurat yy, nie ma. Yy, taką widzą Państwo rurę, ale to jest tylko taka rura, yy, no nie wiem, jakaś kanalizacyjna pewnie, albo tam jakaś wodociągowa, no jakaś, jakaś tam jest rura, ale ta rura to jest yy, trzy metry od tego mostu, także <laughs> to, to nie jest barierka, mogą tak Państwo mylić się na ekranie yy, komputera. Na dodatek ten most nie jest taki płaski, bo on ma tutaj narzuconą na siebie ziemię i akurat przy krawędzi tego mostu on jest, ma spad w kierunku tego kanału. Natomiast na dnie tego kanału leżą, jak Państwo widzą, takie różne głazy, płyty jakieś takie chodnikowe, czy, czy jakieś takie inne. I jakby tam ktoś spadł, no to się naprawdę nieźle, nie, nieźle, że tak powiem, urządzi. Gdyby spadło małe dziecko, no to yy, gdyby spadło samo na przykład, rodzic tego nie widział, to no tak, spadnie, przewróci się, wpadnie do tej wody i kto, i kto wie, czy się na przykład nie, nie utopi w tej wodzie. Yy, jeżeli tam będzie woda. A tutaj zimą tutaj nie zamarza, dlatego że tu jest taki szybki nurt, więc tutaj nigdy nie zamarza, nawet, nawet w, przy bardzo silnych mrozach. A w zimie to jest bardzo ślisko, no także oczywiście tutaj nikt tego nie, nie posypuje. No, no, a ten, a ten mostek, jak Państwo zobaczą, to on jest bezpośrednio od, blisko tej yy, takiej, takiego chodnika, którym masę ludzi chodzi. I tutaj na, nawet w zimie yy, jest bardzo dużo ludzi, no kilkadziesiąt, może nawet kilkaset osób dziennie w weekendy się przewija, więc i kupa, kupa dzieciarni tutaj się kręci, pęta. No a dzieci, jak dzieci wiadomo, że wszystko ich interesuje, więc na ten mostek też sobie na pewno wchodzą, jeżeli rodzic pozwoli. No oczywiście <laughs> do tej pory, tamtej zimy rodzice byli czujni, żadne dziecko się tutaj nie, nie zabiło, no ale jeżeli jakiś roztargniony rodzic tutaj z dzieckiem jakimś takim troszkę ciekawskim przyjdzie kiedyś, w przyszłej zimy, a nawet i teraz, no to jest ryzyko, że to dziecko tutaj spadnie, bo dlatego, że tej barierki, no tutaj jednak ja bym powiedział, że bra- brakuje. No cóż, więc jest taki kolejny most, troszkę kuriozum, który ma o jedną barierkę, jak Państwo widzą, z tej strony za mało.